Legend tytuł nowe mini legendy. Dobra, przechodzimy do odcinka. No, witam was, przyjaciele. Witam. Witam. Poczekaj, jeszcze mamy nopsyk. Szybo. Szybo. Wracając do naszych wyborów, takich wyborów do rasy ciasnej. Znaczy naszych zabieram. Mamy tutaj nowych mini legend. Ejo! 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 No. Wszyscy się przedstawili. A ładnie przedstawcie się. Ja jestem czarny. Ja jestem biały. I czerwony. Tu, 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 wcale. Dobra, patataj! Znaczy to jest chłop, dobra. Jest pu, pu, zły. No. Dobra, najpierw zostawię tego kunka. Au. Dobra, muszę do szpitala. Pum. Co to jest? Co to jest? O. Puu. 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 Dobra. Musimy zaraz za dwa. Co to jest? Zaczęło chcecie mi powiedzieć? Ty nie wiesz, bo to jest nowe. Ty jesteś nowy. Znaczy ja jestem nowy. Nie wiem, który jest nowy. Napiszcie, który się już z tych. Dobra. Dobra, dobra, wiem, to jest ten. Widzowie, czy zgadnęliście, czy to jest ten? To jest ten z Sigmą. Nie, to jest ten. To jest ten z Sigmą, jak zgadnęliście. Napiszcie w komentarzu. No. A tak zapowiadam wam do to. Dobra, ale wrócę do odcinka. Pu, pu. Dudu.
Siema, Elobela, zaraz mi przyjdzie nasz brat. Bebe, bebe, bo. Czy wy robicie sobie... O, siema. Czy wy robicie jakieś... O, siema. Czy wy robicie sobie jakieś żarty? No, a co XD? Ja też ciebie pamiętam. Ja ciebie też, Ja nie, bo dopiero co mnie akceptowali do tej sceny. Znaczy zatrudnili, a nie akceptowali. Co to jest? Co to jest? O, o. Pyk. Uuu, uuu. On jest dobry, to nie może... Dobra, bieg go uratować. Uuu. Nie, dobra. Gdzie już się zamyśliłem, bycie? Siema, Ejubina! A wiecie co, dlaczego miałem wielkie XD, bo pokonałem gilotynę. Dobra, cięcie robimy, cięcie robimy. Dobra, widzowie, byliśmy po małej przerwie. Dobra, rozpoczynamy z odcinkiem. Co jest? Co jest? O, o. Gracz jeden wyeliminowany. I tak dostali się do jednej gry. Wstawać! Wstawać albo was zaatakujemy. Chyba ciebie, ale pół! Ta pe pola pera ola. Pu pa lola pola lola. Dobra, pu, pu.
I coś jest litery. O, i chciałem wam ciało zabite przedstawić. Kto zabił te ciało? No nie pewno nie ja, bo to jest potrzebna gra. A czy to byłem ja, bo to był wyeliminowany. Znaczy przez jakiegoś gracza został ten wyeliminowany, wiem. Bo widziałem na kawę. Nikt się nie spodziewał, że miałem kawę. Co? Dobra! Nasza szansa!
Nasza szansa.
Cicho!
A chodź na chwileczkę, aby się obrócić na
Dobra, mamy dwie. Została nam tylko jedna odblokowana gilotyny. No, jestem trochę silniejszy. No i teraz sobie wkładam te noże. Au! Kto? Pum. I tu. Dobra, koniec przerwy. Teraz idź do pokoju. Co to się stało? Mówię, muszę to wyjebać. Musimy jakoś... Dobra, wysyłamy go na origami, jakby skrzydłem. Ale to jest ta gra po prostu. Matko Bosko. No, jest już zaprawiony. Ej, ubira, ale, ale. No, a teraz gra z kluczami. Ry, ry, pu. Dobrze, bratku, że go załatwiłeś. Poczekaj, musimy zostawić to spodni. Puu. No. Znaczy, że tak. Dobra, musimy to poskładać, żeby całą. Musimy, dobra, nie, mamy zadanie to poskładać. Takie dostaliśmy zadanie od twórcy gry, tylko jest delikatny problem, bo Matko Boska, co ja gadam, co ja gadam szybko XD, tylko jest.
Ciężkie pytanie. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Może mucho, nie przeszkadzaj mi. Widzowie, bo jak ktoś wie, gdzie to jest, to pomóżcie, bo nie widzę.
Czego szukasz?
Czerwonej tak z tych patyczków. Czy to mama dalej nagrywasz?
Mhm. Raz.
Dobra. Mamy wszystko poskładane. Gratulacje, przechodzicie grę. Ta, ta, ta. Teraz musicie złożyć flagę Polski. Łatwizna. Ty przechodzisz do gry. O dobra, jednak tak. Dobra, ty przechodzisz do gry. Puu. Matko, dobra. I zostało tylko jedno. Puu. No. Dobra. To teraz ty, ja go zasługujesz na takie coś. Pu, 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 pu. O! Obracając przecież to jest... Może mi nie jeden, dobra. Nie mogę tego powiedzieć, bo to jest piosenka, która mi wpadła na myśli. Tylko ja też śpiewać, dobra. Matko Bosko, może to... Pu, pu. Dobra, udało się. Matko, ja myślę, że mi to poza dom mi by padło. A to poza świat masz padło. Dobra, teraz czas na wojnę. Znaczy na finał. By, by, pum. By, by, pum. I ostatnie twoje słowo? Nic. I pum. No. I tak się zakończył finał Squid Game, tylko dalej to jest film.
No, to jest chyba najdłuższy film, który nagrałem, ale... Dobra, ale przechodzimy do czego? Do scenki prawie po napisach. Dobra, pierwsza scenka po napisach. I będzie 7. A bo tutaj ukrywamy wam znaki, to musicie poszukać ich w tym filmie. O. No ale przechodząc. Pu, pu, pu. Matko, ja chyba jego założę na... Dobra, zakończymy to tak. No. Pum. No już nie żyje. Gracz 6 wyeliminowany. Gratulacje, graczu 456. Dobra, ostatni pieniążek leci. Puu. No. I... Dobra, użyję. No i teraz tylko wkładamy. No, dobra. Idę to do banku. Pyk. Su. Dobra. Jeszcze coś mogłem zrobić, tylko to jest zakazane. Nie chodzi mi o słowa zakazane, tylko mi chodzi o coś, co tarantura chciała zrobić, ale tego nie. Dobra! Teraz robimy mecz, to musimy przygotować flagi. Nie wiem, czy taki, nie wiem, czy jest taki kraj, który taką ma flagę, tylko nie wiem, czy mają takie flagi kraje, ale zobaczymy. Czy jakiś kraj ma taką flagę? Piszcie w komentarzu, czy jakiś kraj ma taką flagę. Taką flagę. Taką flagę. Napiszcie, czy jakiś kraj to ma w komentarzu. I dobra, druga scenka po napisach przedostatnia. Puu. Tak się zakończył odcinek, nie wiem który, ale papa, widzowie.